Czuję się jak mnich. Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Jak możecie zobaczyć zarówno po tytule, ale też tutaj po tym, co obok mnie się kryje, zabieramy się za tematykę jesiennych outfitów, jesiennych ubrań, a konkretnie mam dzisiaj przygotowane dla Was trencze. Słuchajcie, nie są to zwykłe trencze. Specjalnie szukałam takich, żeby były troszkę niezwykłe, ale przede wszystkim będziemy dzisiaj szukać tego idealnego. A przy okazji też chcę Wam pokazać, jaka różnorodność w tym momencie jest w trenczach, dlatego że tak jak mówiłam Wam w ostatnim filmie, w tym momencie bardzo popularne zrobiły się takie troszkę, powiedziałabym, nieoczywiste, troszkę inne trencze. Chociażby tutaj możemy zobaczyć taką wersję czarną, skórzaną. Także ja dzisiaj wszystko Wam chcę pokazać. Także myślę, że bez zbędnego gadania dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I zaczynamy. I słuchajcie, tak sobie myślę, że może zaczniemy od najbardziej klasycznej wersji tego płaszcza. I tutaj ja znalazłam w Zarze właśnie taki. On jest z takiego bardzo przyjemnego materiału, podobno jest nieprzemakalny i kosztował 300 zł. Także muszę powiedzieć, że 300 zł za płaszcz, no to to jest taka jeszcze optymalna cena, aczkolwiek idzie to już w tę górną, ale powiem Wam też, że bardzo ciężko było mi znaleźć coś poniżej 250. Zazwyczaj nie ma tańszych płaszczy niż 250 zł. Te, które ja tutaj mam, one są mniej więcej w cenach 250 do 400 zł. Ok, jeżeli chodzi o ten płaszcz, to tak jak Wam powiedziałam, jest to z tych takich bardziej klasycznych. Raczej on się niczym takim nie wyróżnia. Naprawdę bardzo w porządku wygląda. Muszę powiedzieć, że on jest taki troszkę już bardziej oversize'owy. To jest rozmiar S, a zarówno możecie zobaczyć tutaj pod pachami, jak i same rękawy i tutaj ta objętość tego płaszcza. On jest dosyć taki spory. I właśnie takie oversize'owe trencze są obecnie modne. Nie jest on bardzo długi, ponieważ jest on za kolano, a też wiem, że w tym momencie są modne takie bardzo, bardzo długie. Natomiast, tak jak mówię, jest to taki klasyczny trencz. Fajne jest to, że on tutaj w rękawkach ma pasek, który można ściągnąć. Mogą one być takie, wiecie, bardziej opinające. Natomiast sam trencz, muszę powiedzieć, że jest taki bardzo klasyczny, bardzo bezpieczny. Następna nasza opcja to jest taki trencz, który no już nie jest typowym, zwykłym, beżowym trenczem. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam go na stronie internetowej, on jest w ogóle z Missguided. Jak go zobaczyłam na stronie internetowej, to sobie pomyślałam, że on wygląda dosłownie jak worek na śmieci. Szczególnie właśnie ta czarna część tutaj, ale coś mnie w nim takiego zaintrygowało, że pomyślałam sobie, dobra, przymierzę. Szczególnie, że tak jak Wam mówiłam w ostatnim filmie, są bardzo modne teraz skórzane spodnie, które możecie zobaczyć, mam na sobie, ale w ogóle elementy skórzane będą bardzo modne tej jesieni. Także pomyślałam, że przymierzę coś takiego. Ej, no słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że jak go mam na sobie, No to wygląda on o wiele lepiej niż jak wyglądał na stronie internetowej. Czekajcie, ja go sobie zawiążę. Trochę się w nim czuję jak z Matrixa, ale taki Matrix połączony z Inspektorem Gadżetem. Coś w tym stylu, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Jedyne, co mnie denerwuje i czego nie jestem pewna, czy da się poprawić, to jest to, że ten ala skórzany materiał jest taki bardzo pognieciony. Ja ten płaszcz mogę wyprasować od środka, ale nie mam pewności, czy właśnie ten sztuczny materiał też się wyprasuje. Z winylowymi ubraniami jest tak samo, że po prostu tego się nie da uprasować i w momencie, gdy już taki ciuch jest zgnieciony, to tak naprawdę już taki zostanie. Także to mi się tutaj nie podoba, aczkolwiek całokształt, w ogóle to, jak on wygląda na mnie, naprawdę sztos. Od boku trochę też powiedziałabym, że dziwnie wyglądam. Jakby... nie wiem. Sama nie wiem. Dajcie mi znać, co wy o nim myślicie. Chętnie się dowiem. Brakuje mi tutaj troszkę kieszeni, bo wiecie, co chwila się tutaj łapię, tak jakbym chciała wsadzić ręce w kieszenie, ale on kieszeni nie ma. I ja ten płaszcz wzięłam w rozmiarze 38 i muszę powiedzieć, że on właśnie jest taki true to size, czyli po prostu 38 idealnie na mnie leży. Zarówno też muszę Wam powiedzieć, że właśnie długość rękawa jest super, zobaczcie, idealna. Też długość całkowita tego płaszcza. On jest dłuższy niż ten poprzedni, który Wam pokazywałam, ponieważ ten płaszcz sięga mi do połowy łydki. Wiecie co? Ja mam wrażenie, że w takich płaszczach chodziło się jakoś w latach 70., 80. Nie wiem, tak mi się wydaje, że widziałam gdzieś moją mamę w takim płaszczu na zdjęciu, albo nawet mojego tatę widziałam w takim płaszczu. Co go wyróżnia? Przede wszystkim zobaczcie, on nie ma paska. On absolutnie nie ma paska. On jest tylko zapinany tutaj. Nawet nie wiem, jak mam to zrobić. Czekajcie. Aha, on chyba nawet zapinany nie jest. On tylko te guziki ma dla ozdoby. Serio, tutaj nigdzie nie ma ani po jednej, ani po drugiej stronie dziurek, żeby to zapiąć i nie ma też paska, także nie wiem, to jest raczej taka, powiedziałabym, taka narzutka, płaszcz narzutka. Bardzo modne w tym sezonie rękawy takie ogromne, takie bufiaste, no to zdecydowanie w tym płaszczu możemy zobaczyć tak samo jego długość. To jest właśnie długość, o której ja mówiłam, po prostu płaszcz do samej ziemi. Natomiast czy mi się podoba to, jak ja w nim wyglądam? Nie. Ja się w nim czuję jak taka bańka wstańka. No nie, nie, nie. Ale muszę Wam powiedzieć jedną rzecz, że jest on naprawdę bardzo przyjemny. Materiał jest bardzo przyjemny, jest taki mięciutki, taki delikatnie śliski. Naprawdę bardzo fajny. Ale sam płaszcz, myślę, że może gdyby go lekko tutaj paskiem spiąć jakimś, myślę, że może i jakoś tak Nie wiem, on fajnie by się ułożył, natomiast w tym momencie, no bo czuję się po prostu naprawdę jak ministrant w kościele. Też właśnie w chórze są takie stroje, gdzie po prostu są, wiecie, takie szaty od stóp do głów, bez żadnych tutaj, wiecie, wcięć, niczego takiego, tylko po prostu o taką, no. Kolejny płaszcz to jest ten czarny, skórzany. Ze sztucznej skóry on jest. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę całkiem mi się to podoba, jak wygląda w lustrze. Troszkę idziemy w taki styl Matrixa, zdecydowanie mogę to powiedzieć. Wygląda on naprawdę bardzo fajnie, jedyne co to jest troszkę za duży. To jest rozmiar M i ja wiedziałam, że on może być delikatnie na mnie za duży, ale niestety eski w ogóle nie było. Bardzo chciałam go przymierzyć, chciałam zobaczyć, jak jakościowo on wygląda. To jest płaszcz zdecydowanie cieplejszy od tych, które Wam do tej pory pokazałam. Ten płaszcz, mam wrażenie, że on już się będzie nadawał bardzo fajnie na październik, listopad, gdy już będzie rzeczywiście tak chłodniej. Szczególnie, gdy jeszcze pod spód nałożycie czy sweter, czy bluzę, czy cokolwiek innego, to wtedy naprawdę on będzie już bardzo fajnie grzał. Muszę Wam powiedzieć, że jest no dosyć porządnie zrobiony. On kosztował 300 zł z tego co pamiętam, ale powiem Wam, że jakościowo i w ogóle wykonanie tego wszystkiego jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjemne. Też ta skóra, ona nie śmierdzi. Pierwsze co zrobiłam, jak wyciągnęłam ten płaszcz z pudełka, to po prostu go powąchałam, żeby zobaczyć, czy to będzie taki chamski, chiński plastik, ale nie, ten płaszcz w ogóle tak nie śmierdzi, w ogóle nie ma żadnego zapachu, także bardzo fajnie. Tak samo jego długość jest do połowy łydki, mimo że to jest MK, to rękawy też jeszcze dają radę na długość, nie są za długie dla mnie. Natomiast w ogóle, o tutaj mam wrażenie, że mógłby być delikatnie mniejszy, chociaż z drugiej strony też jak sobie myślę, właśnie jak się nałoży sweter czy bluzę pod spód, to zawsze lepiej jest mieć troszkę więcej tego miejsca. I fajne w nim jest to, że ma zarówno duże kieszenie, ma guziki, ale też ma pasek. Ok, lecimy dalej z naszymi płaszczami. Tutaj mamy opcję khaki, piękny kolor khaki. Ten płaszcz jest również oversize'owy, jest również długi, jak możecie zobaczyć. Ten płaszcz natomiast nie ma już guzików, ma kieszenie i ma pasek. I tak on wygląda zawiązany. W ogóle to jest płaszcz z Asosa i on jest w rozmiarze 36, także możecie zobaczyć, że rzeczywiście jest to płaszcz oversize'owy, dlatego że mimo, że to jest 36, to po prostu ja w nim dosłownie płynę. Też muszę powiedzieć, że w tym akurat rękawy już są troszkę za długie. Musiałabym je tutaj właśnie tym paskiem, nie wiem, jakoś ścisnąć, tylko że tego się nie da ścisnąć, bo on jest tak jakby tutaj zapinany. Natomiast sam jego wygląd, to, że ma tutaj takie podwójne te klapy, mega to wygląda. Serio, bardzo mi się podoba. Jest taki troszkę inny, ale taki bardzo, bardzo typowo jesienny. No naprawdę, w tym akurat jestem zakochana. Mimo tego, że ma bardzo długie rękawy i trochę czuję, że w nim płynę. I ostatni płaszcz, jaki mam Wam do pokazania, to jest ten płaszcz z Asosa. Słuchajcie, tutaj idziemy w bardziej praktyczną stronę, ponieważ on, jak możecie zobaczyć, ma kaptur. Jak ja wyglądam? Serio? Ale słuchajcie, ten kaptur jest odczepiany. Jego można bez problemu odczepić i wtedy zostaje nam sam ten taki beżowy trencz i on jest również w takiej oversize'owej wersji. Zresztą jak Wam mówiłam, w tym sezonie naprawdę bardzo modne są takie większe, oversize'owe, takie aż powiedziałabym za duże płaszcze. Również ma on kieszenie, również ma pasek, również ma guziki, także fajnie, zawsze można to sobie zapiąć. Ten kaptur, tak jak Wam powiedziałam, on jest odpinany i ten płaszcz jest w rozmiarze 36, tak jak poprzedni. I też muszę Wam powiedzieć, no, że mimo, że to jest 36, no to on jest naprawdę spory. Tak samo rękawy ma dosyć długie. Palce praktycznie mam całe przykryte, także mam wrażenie, że po prostu za duże są troszkę te rękawy. Też co mi się podoba w tych poprzednich wersjach płaszczy, to to właśnie, że ten rękaw był regulowany, że można było go sobie ścisnąć na taki malutki. Natomiast w tym płaszczu i też w tym drugim z Asosa nie ma takiej możliwości. To jest tylko dla ozdoby i tego się nie da zmniejszyć, także szkoda. Powiem Wam szczerze, że ten płaszcz mnie zupełnie nie przekonuje. Nie wygląda on źle, ale też jakoś mnie nie zachwyca. Szczególnie jak mam na sobie ten kaptur, to czuję się jak mnich, honestly. Czy ja w tym momencie nie wyglądam jak mnich? Także tak się prezentują te wszystkie płaszcze. Na zakończenie postanowiłam założyć ten czarny. Mam wrażenie, że on chyba najbardziej przykuł moją uwagę. Naprawdę, bardzo porządnie jest wykonany i bardzo mi się to podoba. Także ja już będę się z Wami żegnała. Dajcie mi znać, który z tych płaszczy Wam się najbardziej podoba i dajcie mi znać, czy wolicie klasyczne, beżowe trencze, takie wiecie, dopasowane, nie za długie, nie za krótkie, czy też wolicie jakąś taką troszkę finezję, nie wiem, coś po prostu takiego, wiecie, troszkę innego. Dajcie mi znać w komentarzach. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a my widzimy się w kolejnym filmie. I też chcę Wam powiedzieć, że wszystkie te płaszcze będą podlinkowane pod tym filmem, także zerknijcie tam. My się widzimy w kolejnym filmie. Życzę Wam miłego dnia, buziaki. Mua, pa, pa.